Oto dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy, bo nigdy więcej ten dzień nasz się nie powtórzy, jak żadna chwila. Każdą chwilę musimy przeżyć. Każdy przeżywa tę chwilę jak potrafi, ale myślę, że najlepiej to przeżywać z Panem. I to jest prawdziwe światło, to jest prawdziwy dar. Otrzymałeś życie nie po to, żeby sobie żyć, ale coś, aby z tym życiem zrobić. Najlepiej go podarować drugiemu. Często nam się wydaje, że to jest sprawa z kosmosu wzięta, a to są proste, zwyczajne gesty. Życzliwość, uśmiech, dobre słowo. Ludzie bardziej potrzebują dobrego słowa niż nie wiadomo jakiego majątku. Tych dobrych słów coraz bardziej nam brakuje. Serdeczności, życzliwości. A w miłości po prostu wystarczy być. I nic więcej. I takie rodzi mi się pytanie, czy kiedykolwiek w ogóle zastanawiałeś się nad słowem jestem? Jesteś. Mogłoby cię nie być, ale jesteś. Zobacz, to jest światło. Jestem. Jesteś dla siebie, dla kogoś, dla Boga. To jest ogromny dar, być. Często w natłoku spraw i codzienności nie potrafimy się zatrzymać nad tym słowem, prostym słowem jestem. Ma to ogromne znaczenie. A Bóg mówi: jestem, który jestem. Trwam wiecznie. I generalnie jest tak, że my też już jesteśmy w tej wieczności. Tak naprawdę jesteśmy pomiędzy czasami, pośrodku czasu. Ten czas, który minął, nie cofniesz. Ten, który czas jest przed tobą, nie znasz. Żyjesz tu i teraz. Innej chwili po prostu być, innej chwili po prostu nie ma. Zauważ, to jest światło. To jest przebłysk. Ogromny przebłysk. I chciałbym się tutaj posłużyć takim przepięknym tekstem. Pozwolę sobie tutaj wziąć karteluszki, bo mam tutaj przepiękny tekst zapisany mojej ulubionej kapeli punkowej Armii, gdzie Tomasz Budzyński, który jest poetą i malarzem, można sobie sięgnąć po tę muzykę, ten rodzaj muzyki. I oto taki tekst. Przebłysk.
Oko do nieba, do ziemi trup. Pomiędzy tymi żałosna lampa słów. Cały mój świat nie znaczy nic. Ja Ciebie ścigam, wołam Cię, aby żyć. Światło świeć, światło prowadź mnie. Ze śmierci życie, z ciemności blask. Piosenka za nim nie nadąży i tak. Gdy serce płonie przez wszystkie dni, buduję dom, gdzie zamieszkasz Ty. Światło świeć, światło prowadź mnie. Ty jesteś drogą, jesteś brzegiem dnia, Ty jesteś kluczem. Ciebie świat nie jest wart. Przyniosłeś ogień, beztroski śmiech. Ruszam, reszta jest niczym, bo Twoje jest światło, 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 prowadź mnie. Niech Cię strzeże, niech Cię wspiera światło. Światłem, które rozświetla nasz mrok, jest Słowo. Słowo, które ja sobie rozważam, nazwałem rozkminaniem. I teraz pragnę posłużyć się tekstem wziętym z Księgi do Galatów, przepięknym tekstem. Proponuję, żeby ten tekst w miarę możliwości i czasu przeczytać sobie, nawet kilka razy, po cichu, żeby to słowo usłyszeć, a potem również na głos, żeby usłyszeć to jeszcze raz, bo w tym słowie, zresztą ja w każdym Bożym Słowie jest ta głębia. A my przecież nie lubimy pływać po wierzchu, tylko lubimy schodzić w głąb. Więc posłuchajmy. A to mówię, jak długo dziedzic jest nieletni, niczym się nie różni od niewolnika, chociaż jest właścicielem wszystkiego. Aż do czasu określonego przez ojca podlega on opiekunom i rządcom. My również. Dopóki byliśmy nieletni, pozostawaliśmy w niewoli żywiołów tego świata. Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo.
Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg zesłał do serc naszych ducha Syna swego, który woła Abba Ojcze. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. I teraz pozwólcie, że się trochę porozkminiam. Być może komuś to pomoże właśnie w tym wędrowaniu przez tą drogą Wielkiego Postu, ale myślę, że nie tylko Wielkiego Postu. Całe nasze życie jest drogą. Wędrujemy, nawet jak usiądziesz, to idziesz. Bo czas nie stoi w miejscu, czas płynie. Chociaż jesteśmy pośrodku tego czasu, ale mimo wszystko przewija się przez nas, przenika przez nas. Pytanie jest takie, czy stajemy się przez to mądrzejsi, dojrzalsi, czy wręcz przeciwnie. Proszę, weź, zamknij na chwilę oczy i spróbuj wyobrazić sobie, jak wyglądasz duchowo. Ile masz lat, ile masz nawet w klacie, talii, jaki masz wyraz twarzy i tym podobne. A teraz pomyśl o rzeczach, które tobą rządzą, od których jesteś uzależniony, uzależniona, od rzeczy czy osób, bez których nie możesz jakoś się obejść. I jak? Ja często wyobrażam sobie siebie samego, takiego małego chłopczyka sprzed 15-16 lat. Właśnie taki nastolatek jeszcze, albo dzieciak. Teraz może mam 19 lat. Paweł natomiast sprowadza nas wszystkich na ziemię. Bo parafrazując jego słowo, jeżeli jesteś zależny od czegoś, to jesteś albo dzieckiem, albo niewolnikiem. Jak jesteś dzieckiem, to masz opiekuna, a jak niewolnikiem, to masz zarządcę. To co wolisz? Oszukując siebie, że jesteśmy panami wszystkiego, że życie należy do nas, bo jeżeli jesteśmy zależni od czegoś, to już nie jesteśmy wolni. Często mi to przeszkadza i przychodzi przez myśl, że ja jestem niewolnikiem. Niewolnikiem swojej głupoty, lęków, słabości, przeszłości, wyobraźni, namiętności. Jeżeli też czujesz, że jesteś niewolnikiem, to nie oszukuj się, że jesteś herosem albo tajnym agentem czy siłaczem. Sam się nie uwolnisz.
Nie pomogą ci żadne lekcje kontroli własnego umysłu, zajęcia jogi, siłownia, dieta cud, inne szmery, bajery tego świata. Bo tak jak dzieci niewolnicy są poddani żywiołom świata, wykaraskasz się z jednego błota, to jak wykaraskasz się z jednego błota, wpadniesz w drugie. Każdy terapeuta czy psycholog powie ci zgodnie, człowiek sam nie jest w stanie powstać. Potrzebuje drugiego. Podobnie jeżeli czujesz, że jesteś dzieckiem, to tak samo. Tylko może z naiwnością dziecka budzisz się, że jak popłaczesz i potupiesz nogą, to coś się zmieni. Tak. Opiekun da ci lizaczka, żeby uciszyć niesfornego malucha. I tyle. Zmieni pieluszkę, poklepie, pocieszy. Apostoł pisze, że gdy jednak wypełnił się czas, to wtedy Bóg dopiero zesłał swojego Syna. Dopiero wtedy. I ten Syn uwolni nas wtedy od opiekuna, zarządcy, abyśmy stali się dziećmi przybranymi, prawdziwymi wolnymi. Czyli takimi, które mają ojca. Bo zobacz, że jak dziecko ma opiekuna, to znaczy, że nie znało ojca. Ba, nie wiadomo, czy ono nawet było świadome tego, że ma ojca. Jak już staniemy się tylko dziećmi przybranymi, to co ma się stać? Syn Boży po prostu w nasze serduszka wyleje swojego ducha, który ma wołać Abba Ojcze. Dlaczego Abba? Przecież też znaczy ojcze, czy raczej tatusiu, to znaczy, że to jest najlepszy ojciec, jakiego mamy, jakiego znamy. Nie ma się lepszego. To jest taki ojciec, który kocha nas niesamowitą miłością przez duże M. Żydzi to rozumieli. Dla nas to jest takie prawie nic, bo nikt się tym nie zachwyca, ale jakbym ci powiedział, że nie wiem, trudno mi teraz wymyślić jakieś porównanie, ale mam nadzieję, że rozumiesz. Mieć ojca to mieć kogoś bliskiego. A Bóg jest takim ojcem, który jak usłyszy takie wołanie, to nie trzeba będzie mu dwa razy powtarzać. Dopiero jak zaczniesz wołać Abba Ojcze, sercem, to Bóg weźmie się za ciebie, obejmie cię i odejmie z ciebie ten cały niepotrzebny bałagan, w którym brniesz. Przestaniesz być niewolnikiem. Przestaniesz być dzieckiem nieznającym ojca.
Chciałbym się z wami podzielić taką historią prawdziwej miłości, jak to, bo właśnie Chrystus pokazuje nam swojego Ojca. Otóż kiedyś poznałem takiego Pawła, swego czasu mieszkając tutaj w Bydgoszczy, lubiłem chodzić do Kubryka, po to, żeby posłuchać muzyki szanty i nie tylko. No i na początku nie wiedzieli ludzie, w kim w ogóle jestem, ale w pewnym momencie zdali sobie sprawę, że to jakiś ksiądz przychodzi, więc było zainteresowanie olbrzymie. Niektórzy byli zdziwieni, pytali się, no co tutaj robisz? Po co przyszedłem? Ja mówię, no nie przyszedłem was nawracać, przyszedłem sobie posłuchać muzyki, to zwyczajnie tak jak ty. Nawet gdzieś tam sobie usiadłem przy kuflu piwa, słuchałem się muzyce i nagle ludzie stwierdzili, pokazałem mi, że Kościół potrafi być normalny. No i przychodzili zwierza się z różnych historii swojego życia. Naprawdę odbyły tam się przepiękne, czasami bardzo długie sakrament spowiedzi, sakrament pojednania pokuty. Poznałem też takiego Pawła. Mówi, słuchaj, Jachu, bo tak do mnie mówił, kiedyś moje życie kręciło się wokół 3 dni. Piątek, sobota, niedziela. Reszta totalny bezsens. W domu mi się nie układała. Ojciec był pijakiem, alkoholikiem. Matka zadawała się z innymi mężczyznami. Porzuciła mnie dziewczyna. Wszystko stało się bezsensem. Pojawił się alkohol, narkotyki, ciężka muzyka. Dlatego te 3 dni. Aż pewnego dnia, bo będąc studentem, spotkałem na stołówce studenckiej pewną grupę ludzi, młodych ludzi, którzy niby niczym się nie różnili, a jednak się różnili. Pewnego dnia postanowiłem do nich podejść, zapytać się, co tak was odróżnia. No i zobaczyłem tam też przepiękną, pewną młodą dziewczynę. Mówi, słuchaj, zawsze myślałem, że chrześcijanie są raczej brzydcy, a tu okaz piękności. No i postawiłem pytanie, co tak was odróżnia od pozostałych innych tutaj kolegów i tak dalej. A ona odpowiedziała, Jezus Chrystus. Wtedy ja się naprawdę wtedy wkurzyłem, mówię, słuchaj, ale ja mam dość tych obrzędów, skostniałego kościoła, tej religii. A ona odpowiedziała, słuchaj, ale ja nie powiedziałam religia, powiedziałam Jezus Chrystus. Rozumiesz?
I mówi, słuchaj, dla mnie to było jak uderzenie obuchem siekiery w głowę. Jezus Chrystus. I mówi do mnie, słuchaj, nie da się pokochać Kościoła, nie da się pokochać konfesjonału bez relacji z Chrystusem. To był dla mnie punkt zwrotny. Oczywiście jeszcze się zmagałem przez wiele lat, przez wiele miesięcy z tym słowem Jezus Chrystus. Nie dało mi to spokoju. Postanowiłem po kilku miesiącach pójść pieszo do Częstochowy na Jasną Górę, po to, żeby odbyć sakrament pojednania, żeby się wyspowiadać. Spowiedź trwała kilka dni, bo kapłan, który tam siedział w konfesjonale, odesłał mnie z powrotem. A ja powracałem po to, czując właśnie, że i między nimi powiedział mi znamienne słowa. Masz prawdziwego Ojca, który naprawdę cię kocha. I masz prawdziwego brata, to jest Jezus Chrystus. I tak faktycznie właściwie jest, że nie da się pokochać kogokolwiek bez konkretnej relacji z kimś. I to jest właśnie to światło. Światło, które właśnie uderza nas Jezus Chrystus. Który jest miłością, który jest tym, który ofiarował swoje życie po to, żebyśmy my prawdziwie żyli. Żyli nie tylko tym światem, ale tym, który po prostu jest przed nami. I to jest właśnie prawdziwa droga, gdzie Chrystus mówi, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nim mamy siebie odnaleźć. Człowiek sam siebie nie zrozumie bez Chrystusa. I między innymi dlatego dwie belki skrzyżowane w jednym punkcie w sercu Chrystusa. Dlatego też mamy stawać się światłem prawdziwym, nie blaskiem świecącym z samego siebie, ale światłem Chrystusa właśnie. To jest prawdziwa droga, to jest prawdziwe światło, które nas potrafi przemienić, zmienić i poprowadzić do innych. Amen.